Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Niech wiara zagości,
nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości, Mistrzu ukochany. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Usiądźcie wygodnie, niech Pan Rysiu szufladę odsunie. Ja będzie bąk po, po, do siebie pociągnąć, żeby szło tak dwa centymetry, jeszcze, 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 żeby się rozpaliło. Pani Agatka poleci sprawdzić, gdzie jest nasz Piotruś, czy coś się mu nie stało, bo chodził po dachach. Jest, jest, dobrze, czyste. Dzisiaj mamy po prostu alarm. Tony śniegu wywozimy z pustelni. Sypie trzy dni, a pokazują jeszcze cztery. Więc Więc on też martwi się o maleństwo, trzeba mu napalić w piecu, bo to będzie zmoczone, by się mu schło. Jak dopiero będzie siedem, osiemdziesiąt, to to wyciszymy. Moi drodzy, idę w nasze roz-, rozważanie. Dzisiaj modlitwy były dłuższe. To było tak, pomodliłem się za zmarłych i zrobiłem generalną korektę psalmów gradualnych. No bo kiedy ja to skończę? Dziś zrobiliśmy stronę techniczną, udało się. Wsadziliśmy teksty. pięćset stron będzie miał nasz mały brewiarz rycerski. Jutro cały dzień poprawki, a później trzy dni redakcji, będę już w R M-ie, no i może się uda wysłać za tydzień. Może. To nas tak długo trzymie. A później zaraz wam robimy nowennę i ruszamy z intronizacją oddolną. Nowenna już jest zaawansowana bardzo w pracy, tylko czekaliśmy na figurkę w wykonaniu z naszej masy, żebyśmy mogli zrobić zdjęcie. Bo z jasnej masy nie wychodziły rysy twarzy, bo się topią, a z tej, co teraz mamy robione, elegancko wychodzą rysy twarzy. No i sprawa dzieci ruszy. To tyle tylko sprawy bezpieczeństwa. A już teraz idę z wami w kazanie. Mamy zagadnienie pycha źródłem błędu w Kościele. Dalej jestem przy tym rozważaniu. Jak ktoś ma kontemplację Jezusa Chrystusa, to strona sto trzydzieści trzy. Przypominam, mamy cykl kazań w tym roku o Kościele, więc wałkujemy te przestrzenie z różnych punktów. Teraz mamy wprowadzenie w nasze orędzi, a gdzieś za dwa tygodnie ruszę z tym naszym podręcznikiem, który napisałem pięć lat temu, Natura Kościoła. Tak więc, moja córko, nie wszystkie błędy zostały wprowadzone w Kościele z rozmysłem. Część jest wynikiem zwykłej ludzkiej pychy. Kto wchodzi do Kościoła, nie mając na celu, mówi Pan, słuchania moich przykazów, realizowania mojego powołania, kto nie wchodzi do Kościoła jako nic, które chce tylko słuchać, czego pragnie go Pan, kto nie wchodzi do niego jako sługa, ten nie może przynieść pożytku, bowiem nie może być dwóch panów w jednym przybytku. I tak moja pozycja jako pana w moim kościele jest kwestionowana. Moi drodzy, Pawłowe zdanie, długie, pozwólcie, że przejdziemy punkt po punkcie, bo od razu tu robię, robię, moi drodzy, fiszkę, definicja powołania.
Bo tego w formacji będę wymagał, wymagał od kleryków. Jeśli w tym się nie mieści, no to tu w ogóle nie przychodź. Bo to, to, tej przygody się nie da zrobić z silnym twoim ego, z twoim widzeniem. Ja tak uważam, ja tak sądzę, ja tak myślę. Kup se beczkę, z tego może zrobisz kapustę. Ale kisić nie umiesz, więc wszystko przypadnie. Kto wchodzi do kościoła, pierwszy punkt, nie mając na celu słuchania moich przykazów. Ale żeby znać przykazy Boga, czyli przykazania Jego, wytyczne, dyrektywy, to trzeba to poznać na studiach. Jeśli my mieli liturgię, gor, liturgikę trzy lata gorszą, niż by kot napłakał. Nasz liturgista, on tak szybko z czyśćca nie wyjdzie. Jeszcze prawdopodobnie po zakończeniu w sądzie ostatecznym jeszcze tam będzie siedział. Bo my żadnej wiedzy nie mieli, skąd się wzięło. Dlaczego śpiewamy przed tak wielkim sakramentem? Kto to napisał? Kiedy w kościele wprowadzono? Dekret, rozumiecie? Kiedy wprowadzono pieśń o zbawcza hostio? Czemu kapłan ma uklękać? Czemu się ma teda tyle przeżegnać? Obliczałem na jednych rekolekcjach przed piętnastu laty, bo miałem o mszy świętej z mszałem rzymskim, że w czasie mszy świętej ksiądz trydenckiej wykonywał ponad pięćset pokłonów, znaków krzyża, przyklęknięć. Ponad pięćset. Czy to są to znaki uniżenia? Są to znaki sługi. Dziś liturgia zezwala na jedno przeżegnanie, żadnego przyklęknięcia. Przyklęknięcie na początku i na końcu. Mamy kilka, kilka, moi drodzy, znaków sługi. Czyli ofiarnik, ksiądz, a on tego tak też nie rozumie, że jest ofiarnikiem, jest królem. Bez wiedzy tej liturgicznej, wiedzy wewnętrznej, bez poznania tajemnicy Boga, dzieci, nikt w Kościele nic nie osiągnie. Będzie to, co wam nagadano. Jeśli, że każdy z was ma być kreatywny. Wiecie, jakie to jest kłamstwo? Jak masz jeden talent, jak ty będziesz kreatywny?
I wszyscy szukają robotników kreatywnych, ale stwierdzili, że już takich nie ma, więc my wymyślili, że nam są potrzebni pracownicy skanowalni. Czyli mu wkładasz kartkę do głowy, on to zje i to miałeś na kartce, to wykonaj. Jak to już robotnik wykona, dzieci, fenomen. Jak mu pokażesz ołówkiem po ziemi, tu przybijamy deskę lub kopiemy rów, a nie dasz kontroli, nie zrobisz tego, on zrobi odwrotnie. Czemuś tak zrobił? Bo ja myślałem, że tak lepiej. I dał prostą ścieżkę. No i co mu zrobisz? A teraz powiedz, jak autem wiedziesz. No miał ksiądz rację, trzeba było kopać po ukosie, bo łagodniejszy zakręt. Więc moi drodzy, jeśli się nie ma wiedzy, nie ma poznania Boga, kto będzie słuchał przykazów Boga, jak kleryk w seminarium nie wie, jakie to są przykazy. Ja się ostatnio dowiedziałem, kiedy mi pan Jacek opracował zasadę biretu. Bo to punkt po punkcie mi pan pomagają. Otwieram drzwi, jest sanctissimum, ja głupi z czopką tu przychodził z brewiarzem. A ja mam w drzwiach ściągnąć i tak iść. Pokorny sługa, powiecie, nie machać ręką, tylko tak. Bo tu jest szef. Ja już tu nie wchodzę w birecie, no bo poznałem przykazanie, kapujecie? Przykazy Boga. Więc jeśli ktoś nie ma na celu słuchania przykazów, tu powiedziałem i głoszę ciągle kandydatom do seminarium, u mnie nie będzie dialogów. Będzie przyjmowanie przykazów. Bo mamy wykonać rozkaz szefa. Ma być od wieków, wczoraj Bóg mówił, liturgia mi odpowiadała, bo ja byłem twórcą tej liturgii. A później zaczęły się zmiany, jakobym ja nie był doskonały. I to ma, te zmiany mają jeden cel. Na początku szpak dziobał bociana. Później była zmiana, bociana dziobał szpak. Dzieci, nic nie wykonamy. Są mistrzami w, gr, w, gr, w, gr, w grze słów, żeby mówią, że oddajemy chwałę Bogu. Nie. Te dranie tylko używają słów, jeszcze są ubrani, a już nie całkowicie, w szaty liturgiczne, że nam się wydaje, że to jest prawda. To jest ogromne kłamstwo. Kto wchodzi do kościoła Nie, ma, nie mając na celu słuchania moich przykazów. Dwa. Realizowania mojego powołania. Czyli moje powołanie księżowskie musi być pisane w cudzysłowiu. Ono nie jest moje. Ja ci to dałem. Ty masz wykonać moje powołanie, a nie swoje. Dzieci idąc w kapłaństwo, Bóg mnie tak przygotował, że ja nie miałem żadnych planów, żadnego pragnienia pieniądza, żadnych zaszczytów, żadnych słów, tytułów, studiów. Być tylko księdzem. W seminarium miałem dwoje portek, dwie koszule, dwa overolki, bo jak dawałem jeden do prania, no to żebym miał w czym chodzić, rozumiecie? Dwoje majtek, cztery skarpetki i ja byłem przeszczęśliwy. Półka z moimi ciuchami, jak w seminarium byłem u mamy, była tyle. Tyle rzeczy. Wszystkie rzeczy ja miałem moich. Nie myślałem nigdy o żadnej, o żadnej, żadnym aucie, jakichś nagrodach dzieci. O robocie. O bycia, bycia pasterzem. Dlatego drugi punkt, kto nie wchodzi do kościoła dla realizowania mego powołania. To samo dotyczy was wszystkich świeckich, rozumiecie? Bo mnie to jest potrzebne dla kleryków, ale to dotyczy was. Bóg daje świeckim wytyczne. Ty jak nie chcesz uklęknąć, nie chcesz się przeżegnać wodą święconą, nie chcesz upaść na kolana na konsekrację, czy na błogosławieństwo, no to po, do kościoła ty nie wchodź. Bóg sobie nie życzy takich klientów. Kto wchodzi do kościoła, dwa, bez realizowania, dla nierealizowania mego powołania. Trzy, kto wchodzi do kościoła, a nie wchodzi do kościoła jako nic. Trzy. Dzieci nic. To dopiero się okrywa przy, odkrywa przy trydencie. Mamy Sanctissimum, my nie możemy żadnych rewerencji z ministrantem, z panem Rysiem dawać nic sobie. Gdy jest msza święta, nie szpory, kłaniamy się. Jak idziemy do ołtarza, kłaniamy się sobie. Ale jak jest Pan Jezus, żadnej aklamacji. Jakie inclinatio reverendissimi, pokłon dostojny kapłanowi? Jest inclinatio crucis, alt, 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 altare Dei procedamus.
Gdy w kościele jest wystawienie, jak ty możesz się koleżance kłaniać? Uśmiechać, dzieci gadać. Jest procesja, idzie król, a ty gadasz. Oczy wpatrzone w króla. Ty jesteś nic. Kto nie wchodzi do kościoła jako nic, które chce tylko słuchać, które chce tylko słuchać. Czego pragnie Bóg, jego Pan? To się mieści w trzecim punkcie. Kto nie wchodzi do kościoła jako nic, które chce tylko słuchać, tylko słuchać. Dlatego nigdy z wami nie da, jak jest kazanie, to daję pytanie, żeby gadać, dialogować, dzieci, wy przyjdźcie słuchać. Ja jestem wy, wyznacznikiem mojego szefa, mam to przekazać? I moi drodzy, ty masz przyjąć. Jak ci nie styka, to do optyka. Jak nie pyka, do hydraulika. No i sprawa załatwiona. Moje w tej chwili duszpasterstwo się całkowicie zmieniło. Przedtem dialogowałem, wyjaśniałem. Dzieci, ile to czasu człowiek przegryzł w ciągu dnia, wieczór, żeby kogoś przekonać. <laughs> Dziś ugryź się w nos, mam patelnię, rozpal- piec rozpalony, siadnij. Ja ci przekażę tylko przykazy Boga, a ty walcz. Wszyscy by chcieli gotowca poznania bez wysiłku. O wylenie skończone duchowe. Kto wchodzi do kościoła, a nie wchodzi do niego jako sługa. Cztery. Nie może przynieść pożytku. Co to znaczy? Bo sługa co mówi? Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Pamiętacie scenę, wam mówiłem, z życia papieża Piusa dwunastego. Za jego pontyfikatu po raz pierwszy pojawiły się na Watykanie brawa. Przerwał, jak rypnął na wszystkich. A co wy myślicie? Kim ja tu jestem? Tylko sługą króla w jego pałacu, w jego świątyni i mi brawo bić? Wszystkim nakazał po nabożeństwie do spowiedzi. Ad statim do konfesjonału.
Komuniści, masoni za Jana Pawła drugiego wprowadzali bicia brawa. To byli na naszych błoniach, żeby przerywać, nie? To było bite po to, żeby przerywać mu. I to się później urósł zwyczaj w kościele. Ksiądz ma urodziny, biją mu brawo. Skończy kazanie, biją brawo. Ale za co mu bić brawo? Jemu? Kapłanowi, który jest nic i ma być sługą? Jakieś wyróżnienie przy ołtarzu Pana? Pokichało się wam w głowach. Powiem mocniej, porąbali wam w głowach, bo nie, że się wam, tylko porąbali wam liturgiści w głowach. Kto nie wchodzi do niego jako sługa, ten nie może przynieść pożytku. I tu Bóg jasno wyjaśnia, bo nie może być dwóch panów w jednym przybytku. Dlatego pamiętajcie, Bóg jest zazdrosny. Jeśli wchodzicie w Jego przestrzenie, jest zazdrosny. Jak mi dziś oczy pani, Ani, pani Agatka otwa, otwar, pani Agusia otwarła, bo tak pracujemy, piszemy, dzielimy się e, ranną pieśnią, którą znalazła tłumaczenie Kochanowskiego, e, muzyka Gomułki, było to śpiewane, że gniew Pana nie jest dłuższy niż piana. Jakie rewelacyjne określenie wiary naszych ojców. To piana jest. Gniew Pana nie jest dłuższy, dłuższy niż piana. I pani Agnieszka, widząc, że mój duch chłonie dzisiaj Bogiem, mówi mi, księże, czuję, że my szaty Matki Bożej tej właściwej nie powinni ludziom dawać, że Bóg tego nie lubi. Dostaliśmy trzy, a ja z miłości do was wysłałem teraz trzy szaty. I zaraz mnie pyknęło. Już tej takiej różowej nigdy już nie poślę. Mamy dwie, dzielcie się w danych, jak jest was więcej. W kolejce następnej nic się nie stanie, jak szata nie będzie wszędzie. Bo to jest królowa. Nie można królowej rozbierać ze wszystkiego, bo wtedy ty się stajesz królową i mamy dwóch panów w świątyni. Ta szata jest niedostępna dla nikogo. Tak jak walczę z wami, to rozumiecie, walczę z wami przy pewnych narzędziach związanych z moim kapłaństwem. Na tym klęczniku nie wolno nikomu klęczeć, rozumiecie?
Na tym tronie, choćby jakby, nikt nie może, nikt nie może siedzieć, bo nie se inni ustąpią. Te są rzeczy święte. Mam zasadę przy stole, że gdzie ja siedzę, tam nie może nikt usiąść. Nie ma, nie ma sentymentów. Nie ma mnie, to miejsce jest puste. Jak to jest bardzo ważne wychowawczo. Bo to się, mówiąc językiem strategicznym, od razu się ustawia szereg. I Pan Bóg w dzisiejszym orędziu co nam robi? Ustawia nam szereg. Kim ty jesteś i gdzie jest twoje miejsce? Jesteś nic i jesteś sługą. Bóg jasno mówi, bowiem nie może być dwóch panów w jednym przybytku, w jednym kościele. Dlaczego? To znowu Bóg wyjaśnia pięknie. I tak moja pozycja jako pana w kościele jest kwestionowana. Jeśli daję panu Piotrusiowi na szyję mój szalik czy buty, to na drugi rok, na drugi dzień zaraz oddane. Nie w piątym dniu. No ja bo dziś go wychowuję, no i gonię za nim. Mamy już dwóch panów. Malutki Pietruś i starzejący się Pietruś. Jeśli go nie nauczę i jeszcze raz mi nie odda, ja już mu nigdy nie pomogę, kiedy ma mokre buty czy marznie po szyi. Doświadcz- mądrość przychodzi wraz z doświadczeniem, a nie z głupią dobrocią. I jak pan Piotruś raz mi na czas nie odda, już mu nigdy nie pomogę przy jego kłopotach. Bo jako ojciec pokazuję mu miłość, ale on jako syn mi nie pokazuje. On staje przede mną jako pan. Ja się mam dopominać, żeby oddał moje rzeczy. Pan Rysiu rozumie to? Więc pan Piotr przy formacji usłyszał, jeszcze raz ci pożyczę buty i szalik. A jak się upomnę, oddaj mi to już wiedz, że ci w życiu nie pomogę. Bo czasami trzeba pozwolić komuś tyłek przypiec. Jak tego się nie zrobi, to się ten człowiek nigdy rozumu nie nauczy. To nie w formie zła, tylko pokazuje, co to Pan Bóg mówi. Moja pozycja w Kościele jest kwestionowana. Bowiem nie może być dwóch panów w jednym przybytku i tak moja pozycja jest w Kościele kwestionowana. Nagle się okazuje, że człowiek jest pępkiem wszystkiego.
Dziecko komunijne, bo idzie do pierwszej komunii, ma być odniesieniem całego zachowania liturgicznego. Ślub dwojga, piękne wydarzenie wiary, nagle ma wszystko ustawiać zmienność całego układu. Te komunia w kościele jest, nikt nie robi szpaleru z kwiatów, jak idzie Pan Jezus. Ale jak młodzi idą przez cały kościół szpaler z kwiatków, nie nakichane, bym tu powiedział tak po, po męsku, przez cały kościół dywan, ty. Dwa cielęta idą do ołtarza, które jeszcze nic o życiu nie wiedzą, a mają przygotowane wszystko, jakby byli królami. Każda ławka ubrana w kwiatki. No to tak powinno być w każdy dzień na mszy świętej. Czego, czemu tego nie robicie królowi? Bogu. Robicie to sobie. Więc mamy dwóch panów. Bóg dlatego tak się cieszę, że już wkroczył w historię. Sprząta równo dzieci. I robi to dosyć szybko. Jest to fenomenalne. My już nic nie możemy poza modlitwą, postem i wytrwaniem trwa zrobić. Resztę niech Bóg ciacha. I robi to bardzo skutecznie. Nie może być dwóch panów w świątyni. Moje dzieci, już prawie trzydzieści minut. Wystarczy tego na dzisiaj. Zrobiłem pięć zdań. Niesłychane, bogate zdania, które nam pokazują. Nie może być dwóch panów w świątyni. Podałem wam definicję, omówiłem definicję powołania i dla księdza, i dla świeckich. Przypominam jeszcze raz, kto nie ma na celu słuchania przykazów Bożych, realizowania Bożego powołania, nie chce do kościoła wchodzić jako nic, które chce tylko słuchać, czego pragnie jego Pan, kto nie wchodzi do niego jako sługa, ten nie może przynieść pożytku. Amen. Dzieci, Bóg jest niesłychanie wielki.